Witam w kolejnym na tym kanale. Nagrywam dla was szybki bike check mojego nowego Dartmoora Twix Playera. Bo jak dobrze wiecie, sprzedałem swojego już dwa tygodnie temu. I zaczynając od w sumie kokpitu, mamy tutaj amortyzator S R Suntour Ion Evo z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mega przyjemny i fajny, fajnie pracuje. Idąc dalej, mamy dwie felgi, od razu tył jak i przód. Infendo dwadzieścia dziewięć, tak jest tylko nazwa, ponieważ są one dwadzieścia sześć. Mamy też dwie oponki, tak samo tył jak i przód. Kenda e, K-Rate. One są o rozmiarze dwa trzydzieści, ale będą zmieniane, ponieważ no za słabo w sumie troszeczkę kleją, jak dla mnie. Mamy tutaj kierownicę Reverse Late z gripami dartmoorowskimi, z mostkiem od Lamparda oraz ze hamulcem Shimano M T pięćset jeden. Mamy full stereo od F S-a. Mamy siedzonko dartmoorowskie, w sumie jakieś tam z najzwyklejsze platformy, jakie najzwyklejsze. Mega fajne korby w ogóle, SRAM N X-y, naprawdę mega fajnie jak jeździ. Łańcuch też od F S-a mamy u niego. Łańcuch też jest do wymiany, ponieważ jest delikatnie krzywy. Mamy przód piastę Novatec, tył Audark. I najważniejsze chyba w tym rowerze to rama w sumie. Jest to Dartmoor Six Player Evo z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego, już z napinaczem, ze wszystkim. Naprawdę też mi się mega fajnie podoba. E, Co bym chciał jeszcze u niego zmienić? Na pewno bym chciał po dłuższej, po około roku jeżdżenia zmienić tu amortyzator na D J-a Pike'a, myślę. Oraz na pewno dwie opony muszę zmienić, ponieważ są mega ciulowe, jak już sami wiecie. A jeszcze zapomniałem dodać, że mam tak samo narzutkę na ramę ze strony łańcucha od Reversa oraz tarczę jakąś shimanowską, też najzwyklejszą. Taki szybki bike check. Jeżeli wam się podoba mój nowy Dartmoor, subskrybujcie, lajkujcie pod tym filmem oraz napiszcie ocenkę od zera do dziesięciu w sumie, jak go oceniacie. Macie tu jeszcze kilka fotek teraz i co, siemanko.